Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam. Porada siedemdziesiąta o poprawności danych, szczególnie niestandardowych, czyli jak na przykład sprawić, żeby Excel pozwalał tylko wpisywać liczby podzielne przez trzy. No tutaj na przykład widać, że nawet pojawia się komunikat o tym, możesz go sobie przesuwać. I jeśli piszesz na przykład dwójkę i naciśniesz Enter, to pojawi się okienko dialogowe informujące Cię, że to jest niedozwolona wartość. Tu akurat jest ten komunikat spersonalizowany dodatkowo. I przy okazji tu w kolumnie obok jest ta formuła, która sprawdza te wyniki i jak zauważyłeś, jak tu wpisałem dwójkę, to pojawił się fałsz. I standardowo, no, przejdźmy sobie na puste okienko. Jeśli weźmiesz poprawność danych z karty dane, tak, poprawność, poprawność, to, to akurat jest dowolna wartość, ale tu już widać, że jest zaznaczona taka opcja jak ignoruj puste komórki, czyli jeśli tu są puste wartości, to one nie będą brane pod uwagę. I chcę Ci pokazać właśnie opcje niestandardowe. Tu będziemy wpisywać formułę, ale właśnie zanim ją wpiszemy, no trzeba wiedzieć, jaka ona dokładnie będzie. I patrząc na to, to bardzo podobnie wygląda jak wpisywanie formuł w formatowaniu warunkowym. Trzeba pamiętać, że zaczynasz od tego miejsca i schodzisz w dół, czyli z taką myślą budujesz formułę. Czyli ja sobie tu zacznę budować ją z boku, żeby później ją skopiować. No i proste. No, liczby podzielne przez trzy, więc przyda się funkcja mod, czyli zwraca resztę z dzielenia. Najpierw liczbę. To wiadomo, to jest ta liczba. I następnie dzielnik. Tak? Chodziło o to, żeby były liczby podzielne przez trzy. Kontrol Enter. Przeciągnę sobie do końca na dół. No i tu masz wyniki, tak? Wszystkie wartości zero, to znaczy, że liczba jest podzielna przez trzy. A ta wartość dwa oznacza, że liczba po podzieleniu przez trzy daje jeszcze resztę. Tej reszty jest dokładnie dwa, czyli ta wartość nie powinna być tu wpisana. To jak to uznać za prawdę lub fałsz? Czyli jeśli wiesz, że pożądaną wartością jest zero, to łatwo sobie wziąć, dopisać, że to ma się być równo zero. Czyli formuła logiczna, sprawdzanie kontrol Enter i dać jest prawda, przeciągnięcie na dół daje w miejscu dwójki fałsz. Czyli ja już mogę sobie tą formułę skopiować, zaznaczyć obszar, który chcę sobie tutaj dane, poprawności danych, zaznaczyć, znowu tu niestandardową, wpisać formułę. Tu właśnie o to chodzi, że trzeba pamiętać, że ona idzie od tego miejsca i odpowiednio się przesuwa. Mogę sobie pozwolić na odwołanie względne, będzie się odpowiednio przesuwać i sprawdzać wynik dzielenia. I OK. I co? Niby nie zadziałało, bo jest cały czas ta dwójka. Ale jeśli spróbuję wpisać w innym miejscu dwójkę, nacisnąć Enter, pojawia się komunikat, że ta wartość jest niedopuszczalna. Po prostu poprawność danych zaskakuje dopiero w momencie, kiedy ją nałożysz. I wszelkie wartości, które tu są, są zachowane. Czyli nawet jeśli one aktualnie przed nałożeniem formuły nie spełniały jej, po nałożeniu zostaną. Dopiero teraz, jakbym nawet po prostu sobie edytował F dwa, nacisnął Enter, nie mogę jej. No jak nacisnę Escape, to ona tu dalej zostanie, bo nie zostaną wprowadzone zmiany. Oprócz tego, że tutaj zostało nałożone formatowanie niestandardowe, to jeszcze dodatkowo tam pojawiły się tam komunikat. Tylko podzielne przez trzy. Właśnie to jest komunikat wejściowy, czyli to będzie się pojawiało, kiedy najedziesz na którąś z tych komórek, które obejmuje ta reguła sprawdzania poprawności. Mogę jeszcze napisać, że możesz wpisywać. OK, zatwierdzę sobie i teraz widać, że jeśli jesteś tutaj, no to jest ta informacja, ona się ładnie pojawia przy każdej komórce. No, pokazałem Ci, że mogę ją przesunąć i jak ją przesunę, to już teraz ona jest na stałe w tym miejscu, nieważne którą komórkę nacisnę, wcześniej się przesuwała z komórkami. I dalej jeszcze raz zaznaczam sobie, bo tu była jeszcze dodatkowa opcja, tak, że jak wpisywałem tą niepoprawną wartość, to jest komunikat. I znowu ten komunikat jest standardowy. A ja chcę sobie też go spersonalizować. Poprawność danych, poprawność danych jeszcze raz. To jest po prostu inna zakładka. Ustawienie to było właśnie formuła, komunikat wejściowy, czyli w momencie, kiedy wchodzisz na komórki, i alert o błędzie, czyli kiedy zostanie wpisana ta niepoprawna wartość. Czyli jeszcze raz, tylko podzielne przez trzy możesz wpisywać i tak dalej, żeby to było szybciej. I teraz jeszcze raz spróbuję dwójkę, Enter i widzisz, jest ten komunikat spersonalizowany już. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.